Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi prześladowali Jezusa, ponieważ uzdrowił w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. W odpowiedzi na to Jezus im mówił: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może niczego czynić sam z siebie, jeśli nie widzi Ojca czyniącego. Albowiem to samo, co On czyni, podobnie i Syn czyni. Ojciec bowiem miłuje Syna i ukazuje Mu to wszystko, co sam czyni, i jeszcze większe dzieła ukaże Mu, abyście się dziwili. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali cześć Synowi, tak jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie pod sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Jak Ojciec ma życie w sobie samym, tak również dał to Synowi mieć życie w sobie. Dał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się temu. Nadchodzi bowiem godzina, kiedy wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Jego. I ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie do życia. Ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie do potępienia. Ja sam z siebie nic czynić nie mogę. Sądzę tak, jak słyszę, a sąd mój jest sprawiedliwy. Szukam bowiem nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czytamy tekst świętego Jana z 5 rozdziału, wspominając 20. rocznicę śmierci, jak mówimy, odejścia do domu Ojca świętego papieża Jana Pawła II, człowieka nadziei, który tę nadzieję nie tylko niósł ludziom, kiedy przemawiał, ale który sam w sobie odkrył, czym ona jest i nią żył.
Dla papieża Jana Pawła II nadzieja nie była tylko optymistycznym spojrzeniem w przyszłość. Bardzo często mówiono do papieża takie zdania, szczególnie kiedy mierzył się z cierpieniem: będzie dobrze. I papież Jan Paweł II podkreślał, nigdy nadzieja chrześcijańska nie może być tylko sprowadzona do optymistycznego spojrzenia w przyszłość. Bo gdyby ona była tylko optymistycznym spojrzeniem w przyszłość, zanegowalibyśmy to, co mówi nam Biblia o nadziei. I papież dodawał, nadzieja jest siłą w człowieku, która potrafi przemienić życie ludzkie i prowadzić je ku pełni życia w Bogu. I to jest definicja, którą zostawia nam Jan Paweł II. Nadzieja jest siłą, która potrafi zmieniać życie ludzkie i prowadzić je ku pełni. I papież bardzo często podkreślał, że żeby się odnaleźć w tej nadziei, która jest siłą, najpierw trzeba wiedzieć, kto tę siłę człowiekowi daje. Dlatego mówił, jeżeli chcemy żyć nadzieją, nie wolno żyć bez wiary i nie wolno żyć bez miłości. One są zawsze we trzy razem. Jeżeli chcesz żyć nadzieją, stań się człowiekiem wiary, wiary jako relacji i stań się człowiekiem miłości, która cię poprowadzi do miłosierdzia. I odkryjesz wtedy, co potrafi zrobić nadzieja w życiu, kiedy człowiek czasami mówi, że życie nie ma sensu albo tej nadziei brakuje. I skoro ona ma nas prowadzić ku pełni życiu w Bogu i skoro ma przemieniać nasze życie, bo jest jakąś siłą, szczególnie ważny jest ten tekst, który dzisiaj czytamy, bo słowo życie w tej rozmowie, którą Pan Jezus prowadzi dzisiaj z tymi Żydami, którzy zaczęli Go prześladować, dlatego że uzdrowił człowieka, który 38 lat żył już właściwie bez nadziei na to, że ktokolwiek może go podprowadzić do sadzawki Betesda, kiedy będzie przypływ wody. Żydzi wierzyli, że raz do roku Bóg posyła anioła, który w tej sadzawce porusza wodą i każdy, kto będzie pierwszy w tej wodzie, niezależnie na jaką chorobę na ciele by chorował, Bóg daje mu zdrowie. I 38 lat ten człowiek przyzwyczaił się do oglądania tego, że zawsze ktoś jest pierwszy. I przez 38 lat zawsze patrzył na to, że jeżeli są ludzie, którzy chcą komuś pomóc, to się znajdą. Ale nikt nie chciał stanąć przy nim.
I kiedy Jezus dokonuje uzdrowienia w szabat, tak naprawdę przywraca mu zdolność do życia, bo pokazuje, że jest miłośnikiem życia. Bóg, kiedy stwarzał świat, stwarzał życie. Przez 6 dni powoływał życie do istnienia, bo to życie było w nim. A siódmego dnia Bóg zaczął kontemplować to życie i się nim cieszyć. I dlatego uzdrowił w szabat tego człowieka, ponieważ widział, że to jest dzień, w którym da mu taką radość z życia, jaką jest w nim samym. I nie tylko chciał mu przywrócić zdrowie na ciele, ale powiedział: uważaj, bo jak zaczniesz grzeszyć, to doświadczysz czegoś, co jest o wiele gorsze niż choroba na ciele. Jak zaczniesz grzeszyć, doświadczysz czegoś, co jest o wiele gorsze niż choroba na ciele. Papież Jan Paweł II mówił, szczególnie dlatego tę siłę, którą jest nadzieja, możemy odkryć w miejscu, które nazywamy konfesjonałem, bo tam spotykamy się z takim miłosierdziem, że gdyby człowiek chociaż troszeczkę pojął, co za miłosierdzie Bóg nam daje w konfesjonale, nie wyobrażałby sobie, żeby tego miejsca nie ukochać. Nie tylko do niego przychodzić, ale ukochać miejsce, które jest miejscem miłosierdzia. I powtarzał bardzo często, jeżeli chcesz dać światu nadzieję, która wypływa z konfesjonału, to zapamiętaj, że pojednanie nigdy nie może być mniejsze niż podział. Pojednanie nigdy nie może być mniejsze niż podział. Jeżeli zaczniesz tym zdaniem żyć, będziesz odchodził od konfesjonału jako człowiek nadziei dla innych. Bo papież miał w sobie takie przekonanie, że kiedy tracimy jakieś wartości, jakąś centralną wartość, której nie umiemy obronić, a która powinna kształtować moralną i duchową postawę człowieka wobec świata i samego siebie, przestrzegał, że tej wartości nie obroni się, jeżeli człowiek nie odkryje siły, która w nim jest. I zawsze, kiedy papież mówił o nadziei, powoływał się na pierwszy list świętego Piotra, rozdział 3, werset 15. Tam święty Piotr, który doskonale wie, co to znaczy, kiedy nadzieja ucieka. Tam święty Piotr powiedział tak: zdacie sprawę z nadziei, która jest w was przed Bogiem. Zdacie sprawę z nadziei, która jest w was przed Bogiem. Bo ona, jeszcze raz, nie może być tylko czymś, co powie nam optymistycznie: spójrz naprzód. Ale ona jest siłą, która cię pchnie do rzeczy niemożliwych, które ci się wydają.
Dlatego papież na Błoniach w Krakowie powiedział takie zdanie: moi rodacy, musicie być mocni, mocą nadziei, która przynosi pełną radość życia, i nie dozwalajcie zasmucać Ducha Świętego. Duch Święty jest ożywicielem nadziei, jeżeli człowiekowi jej brakuje. Dlatego papież mówi, musicie być mocni tą nadzieją, bo jeżeli zabraknie ludzi, którzy są mocni nadzieją, to zaczną się pojawiać ludzie, którzy będą widzieć wszystko w czarnych barwach i będą malować świat jako jedną wielką porażkę. Musicie być mocni i musicie prosić Ducha Świętego, który ma moc ożywić w was nadzieję, która zaczynała umierać pod wpływem różnych doświadczeń. A w Łagiewnikach w 2002 roku, kiedy konsekrował papież bazylikę, powiedział: nie ma dla człowieka innego źródła nadziei i nie znajdzie nigdy innego źródła nadziei, jak miłosierdzie Boga. Pragniemy więc z wiarą powtarzać w takich miejscach, kiedy nadziei brakuje: Jezu, ufam Tobie. W takich miejscach i w takich momentach. Jezu, ufam Tobie, jako zdanie, które mówi: przy Bogu wszystko się zmienia. Jeżeli rzeczywistość pokazuje, że jest przerażająca, przy Bogu wszystko się zmienia. Dlatego tak ważne dla papieża było to, żeby ludzie usłyszeli: bez wiary i bez miłości nadzieja staje się tylko jakimś optymizmem, który czasami staje się bardzo ulotny i dlatego ludzie często później powtarzają zdanie: nadzieja matką głupich. Bez wiary i bez miłości nadzieja stanie się tylko jakimś optymizmem. W Częstochowie w 1983 roku papież powiedział: niech nasza wspólna droga, która jest drogą do Boga, będzie drogą, w której pojawi się modlitwa oparta o nadziei. Niech nasza modlitwa będzie pokorna, niech nasza miłość będzie potężna, niech nasza nadzieja będzie większa od wszystkiego, co się tej nadziei może sprzeciwiać, jeżeli ją potraktujecie jako siłę, która jest w was. Bóg, kiedy daje człowiekowi nadzieję, daje ją zawsze jako siłę, która jest w nas. Jest taka postać biblijna, na którą powoływał się Karol Wojtyła jeszcze jako biskup krakowski. To jest postać Gedeona, który kiedy dowiaduje się, że ma wyzwolić naród wybrany z rąk Madianitów, słyszy od anioła: idź z tą siłą, którą masz w sobie, dzielny wojowniku, i wyzwolisz naród spod panowania Madian, z tą siłą, którą masz w sobie.
Tam, gdzie człowiek traci nadzieję, tam jest pytanie o jego wiarę i o jego miłość, bo one zawsze występują razem. Dlatego, kiedy papież to odkrywał, postanowił szczególnie to powiedzieć do młodych. I kiedy zakładał Światowe Dni Młodzieży i zapraszał młodych, to bardzo często im powtarzał: wy jesteście nadzieją. Jeżeli my jako dorośli popsuliśmy świat, w którym wy żyjecie, to jesteście nadzieją jako nowe pokolenie, które może wszystko zmienić. Jesteście nadzieją i papież tak na was patrzy. Nadzieją nie tylko świata, ale nadzieją Kościoła. I to, co dla papieża było ważne, jeżeli ona ma kształtować nasze życie, o którym dzisiaj Jezus mówi w Ewangelii, to papież mówi: zbyt często, jak nie za często, ludzkie życie rozpoczyna się i kończy pozbawione radości i pozbawione nadziei. Zbyt często i za często są ludzie, których życie rozpoczyna się już pozbawione nadziei. Jak papieża zapytano, dlaczego papież Jan Paweł II, który ma taką trudną historię swojego życia, który przeżył wojnę, szybko stracił rodziców, rodzeństwo, który musiał uciekać, który patrzył, jak wojna zabiera mu też jego przyjaciół, który miał wiele pytań do Pana Boga, jak papież może mieć uśmiech na twarzy, który takie tragedie przeżył? I papież powoływał się wtedy na Maksymiliana Marię Kolbego i powiedział takie zdanie: na szczęście w świecie, w którym brakuje nadziei, Bóg stawia tytanów nadziei, którzy pokazują, że zło na nich się zatrzyma i nie pójdzie dalej. Bóg stawia tytanów nadziei, że zło, kiedy uderzy z całą siłą w tego człowieka, nie wyrządzi mu krzywdy. I bardzo często powtarzał papież, że takiego tytana nadziei widział w bracie Albercie. Mówi, że uderzało go to, jak on malował obraz Jezusa i mówi, że w tym obrazie Jezusa Ecce Homo widzi jedno wielkie serce, które pokazuje, gdzie jest ośrodek, w którym trzeba tę nadzieję uchronić. Zadbaj o swoje serce, ono cię pchnie do tego, co jest źródłem tego serca, czyli do Boga, a Bóg da ci siłę, którą jest nadzieja.
Więcej pewnie papież mówił, kiedy byśmy śledzili jego nauczanie o tej nadziei, ale to jest tylko taka kwintesencja, która pokazuje nam, że gdyby nie teksty biblijne, gdyby nie święci i gdyby nie to, jak papież spędzał czas na adoracji przed Bogiem, pewnie byśmy może nie patrząc na jego nauczanie myśleli, że nadzieja faktycznie jest tylko jakimś optymizmem. Ale od papieża już wiemy, że tak nie jest. Jest ona niezwykłą siłą, bardzo potężną, którą jak człowiek odkryje i zacznie nią żyć, staje się, mówiąc językiem papieża Franciszka, pielgrzymem nadziei dla tych, którzy mówią, że nadziei nie ma. Amen.